A z drugiej strony pomyślałam, że co będę grała bez was. Jak już i tak gram i gra mi się dobrze, to nagram kolejny odcinek od razu, jeden po drugim. Najwyżej wytnę zabawy z Olafem na komisariacie, no bo nie wiem, czy w sumie chcecie to oglądać, a ja naprawdę, naprawdę, naprawdę mam straszną ochotę z nim grać, a Violet teraz i tak nie pracuje, więc myślę, że możemy chwilowo się trochę nim pobawić, a najwyżej, tak jak mówię, wytnę, po prostu wytnę. Olaf kochany, ona zajmuje się dzieckiem, więc może ty przyrządź jakieś śniadanie, co? Podaj śniadanie i może niech to będzie, no sałatka owocowa, bo ona cały czas ten tryb życia musi. Gratuluję nowego członka rodziny, a dziękujemy, dziękujemy. Musi sobie kształtować, bo jeszcze go nie ma ugruntowanego, zresztą jak wiecie, można stracić, więc kochana, mąż będzie tutaj zdrową sałatkę owocową dla ciebie przygotowywał, a ty tu widzę tak, maluszka nakarmiłaś, skorzystasz. Tutaj młody jeszcze troszeczkę dosypia, bo go potwór z podłóżka obudził, ale na szczęście się dogadali, więc nie ma tragedii, nie ma tragedii. Ojej, ale nie zdąży się zjeść. O, jak mi przykro. O, ktoś tu jest, ktoś tu ćwiczy. Asystent. Okej, to porozmawiaj z panem asystentem. A co mi tam?
Empty Swipik, Skisnapush.
Może przyjdzie tu do nas, czy musisz do niego pójść? Wow, on jest niezły. O, zdobyto styl życia. Towarzyski odblokowałaś. Fajnie, a ja bym chciała, żebyś ty odblokowała ten inny, ale... Przeglądaj policyjną bazę danych, sporządź mapę przestępstw. O, sporządź mapę. Olaf sporządził mapę najnowszej sprawy. Teraz dobrze byłoby udać się na miejsce pierwszego przestępstwa. Udamy się, udamy. Udaj się na miejsce przestępstwa. Za pomocą mapy. Tak zrobimy. Baza danych przejrzana. Windows zamknięty. Hasło wprowadzone. I lecimy. Okej, no to słuchajcie, proszę bardzo. Zbieramy wskazówki. Zrób zdjęcie materiału i zbierz próbkę.
Use
Co tu się wydarzyło? Kto tu tak naśmiecił?
Computu de Pimble.
Panie, ja nie wiem, ja nic nie widziałem.
Brif.
Zdobądź zeznania następnego świadka. Boże, ilu tych świadków ja mam przesłuchać? Tutaj trzech tylko jest. Już chyba ze wszystkimi gadałem. Jest tu ktoś jeszcze? Halo? Dzień dobry. Nie. Nikogo tu nie ma.
Czy możesz pogadać jeszcze z tą panią? Czy to ci zaliczy? Zatepie ci? Skąd pani ma tego loda? Dobra, możemy wracać na posterunek policji. Super. A, no i jesteśmy z powrotem, jesteśmy z powrotem. Trenuj przez godzinę, sprawdź w bazie policyjnej, analizuj materiał dowodowy. Zrobimy sobie analizę materiału dowodowego, próbeczki, którą zebrałam. Mam nadzieję, że, kurczę, mogłam znowu zebrałam za mało próbek, bo szczerze mówiąc myślałam, że zachowują się te próbki z poprzedniego zebrania i że to nie ma znaczenia, bo to kiedyś tak, jakoś tak mam wrażenie, że w tych Sims 4 to tak było, że to nie miało jakoś specjalnie znaczenia, no ale jak się okazuje, jednak ma. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Dobra, panie policjant, bo ja chcę, żebyś dostał awans i żeby cię przebrało, bo jednak eleganciej by było, jakbyś wyglądał tak jak ta pani detektyw, a nie jak pan posterunkowy. I jak tam? Nasze próbeczki, kaktusik rośnie. Analiza udana, jej, cudownie. W takim razie nanieś wskazówki. O, Olaf odkrył, że podejrzany nosi koszulę z krótkim rękawem. Cudownie. Wydedukuj sobie coś i wracamy do domu. Może chociaż obiad się z żoną i dzieckiem uda zjeść. Od której do której ty pracujesz, moja droga, jutro? Od 9 do 17, a on od 9 do 18. Okej. Ale jutro ma wolne i pojutrze. Ojej, to on się dzieckiem zajmie. Jak słodko. Słuchajcie, zmienia mi się gra na rozgrywkę Olafem, no ale trudno. <laughs> Trudno, co poradzę. Olaf, bo ty nie skończyłeś tej sałatki, więc chodź tu, kontynuuj. Ty, moja droga, dzieciaka, musisz zmienić mu brudną pieluszkę, bo jak widać, niestety, no niestety, jest jak jest. Ty, mój drogi, rozegraj 3 partie szachów, czytaj z dorosłym przez 2 godziny. Ojejku, to nie jest fajne. Kurczę, ja mu chyba szachy muszę kupić. Okej, kochana, czy małe jest już w porządku? Jest w porządku, super. Olaf, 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 nie, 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 proszę tutaj, o, tu usiądź. Biedny, zmęczony, ale możecie sobie od razu tutaj, o, trochę porozmawiać. Wyjaw żonie wielki sekret. Nie wiem jaki, ale jakiś na pewno. Ej! No i czemu się znowu przesiadacie? No proszę was. Ach, będziecie się przytulać czy coś? Nie, będziesz jej wyjawiał sekret, bo nie mogłaś siedząc. Okej, no tak bywa. Tak bywa, no dobrze. No dobrze. O, Moon i Olaf bardzo się przyjaźnią, ale fajnie. Czy my tu mamy książki? Bo ja bym chciała Olafowi poczytać, ale nie wiem, czy to jest książka dla dzieci. Ej, halo, książka. <laughs> Przeczytaj dziecku. Dobrze, przeczytamy mu jakąś książkę fantasy. To będzie zadanie Olafa. Oj, rozmnożymy od razu jakieś żaby, bo za chwileczkę będziemy kupować nowy dom, więc wszyscy rozmnażają żaby. Olaf, będziesz czytał? Super. A ty co będziesz robiła? Będziesz rozmawiała. Moon, idziesz?
Halo? O Jezu. Zawsze problem. Zawsze problem. Moja droga, co ty musisz zrobić? Styl życia, miłośnik zdrowej żywności, 10. poziom wewnętrznej harmonii. O, wspaniale. Dobrze, moja droga, ty będziesz ćwiczyć. Proszę bardzo, wykonaj sekwencję jogi, skupianie umysłu. A ty będziesz czytać, tak jak było planowane. Nie wiem, co zrobiłeś z książką. Co zrobiłeś z książką? Olaf! Czytaj dziecku Moon. Może teraz się to uda, bo wcześniej Moon nie miał gdzie usiąść. I mamy osiągnięty drugi poziom wychowawczy, jak słodko. Okej, musiałam ich sfocić, bo wyglądają po prostu razem przerozkosznie. Tak, a nasza droga Violet dalej tutaj ćwiczy. Niebo nie wygląda dobrze, wygląda, jakby miała być jakaś burza tutaj w Simsach. Ale tu chyba się burze raczej rzadko zdarzają w tym otoczeniu. Trenuj na siłowni. Dobrze, wybierzemy się z tobą na siłownię. A ty masz satysfakcji 2000. Czy my już możemy kupić ci upałoodporną? Możemy! Tam, da, dam, da, dam. Mamy wykupioną upałoodporną. Dobrze, to jest spełnione. Kolejne zadanie. Zostało nam jeszcze 10. poziom wewnętrznej harmonii, styl życia miłośnik zdrowej żywności, maksymalnie praca prawnika i klub na 1500. Nie wiem, ile nam brakuje w klubie, ale zaraz się dowiem. Mamy 147, ale ja wydałam 1000 na te. Tu wydałam, bo na bonusy wydałam około 1000. Bo pamiętam, że wydałam około 1000, ale czy to było 1100, czy to było chyba 1000 równe, bo tak się starałam, żeby pamiętać, więc dobra, 1000, zostało 500, tak. Znaczy zostało no niecałe 500 do zdobycia. Czy twoja żona skończyła ćwiczyć? Bo ona ma teraz nocnego Marka, więc jej trochę szybciej powinno to wszystko rosnąć, ale z tego co widzę, to chyba w ogóle nie rośnie. Czyżby znowu się coś zbagowało? A nie, bo przestałaś ćwiczyć, okej? Synek, idź spać, co? Tak, ale wiecie co, nie siedźcie tutaj, gdyż ponieważ dziecko będzie chciało iść spać i nie będzie mogło.
Tibo Manza Zimonis Arrow. Wavu Ruscom Lupima?
Wstańcie. O, super, dziękuję, dziękuję za powstanie. Możesz jej powiedzieć flirciarski dowcip. Czekajcie, czekajcie, co mi tu Imir ma wkrótce urodziny. To chyba jutro, to chyba znaczy, że jutro, prawda? Tak, super, ale fajnie. Kurczę, chciałam, żebyście zrobili barabara pod prysznicem, ale tu się nie da. A czy gdzieś tu się da? Chyba nie. No trudno. No dobra, no to tak wiecie, no. Pocałuj ją w policzek i idź spać. Przy dzieciach to się nie da być niegrzecznym. Ojejku, zmień brudną pieluszkę.
Uparim
No mały nam nie daje niestety się wyspać. Nasza droga Violet będzie dzisiaj szła już do pracy, więc zaraz tutaj jeszcze jej każę poćwiczyć dyskutowanie, bo potrzebujemy tego do... A nie, nie dyskutowanie, tylko analizę i dyskusję. A nie, no to dobrze, dobrze jej kazałam. Niech poćwiczę sobie to dyskutowanie. Olaf dzisiaj do pracy i tak nie idzie, ale może się wykąpać. Nie wiem, czy może, jak ona jest w środku, ale mam nadzieję, że tak. A ty, mój drogi, idziesz dzisiaj do szkoły, ale widzę, że wszystko jest na razie w porządku, więc o, dziecko, twój braciszek nie śpi, więc możesz sobie tutaj, o, pogaworzyć i porozmawiać troszeczkę z nim. Spędź z nim trochę czasu i może się zajmiesz trochę roślinkami, co? Niewiele możesz tak naprawdę robić z tymi roślinami. O, możesz podlać, super, to weź tutaj, przyjdź i popodlewaj. A czemu ty zły jesteś? Co się stało? Rozgniewany, niechciane rodzeństwo, o, jak mi przykro. Olaf, napraw to, a potem skorzystaj. Kurczę, tu się trzeba roślinami jeszcze zająć. <laughs> Zająć.
Balafoy Awavine Humbira
Spryskaj przeciwko owadom. No Olaf, dzisiaj dom jest na twojej głowie.
Crepix Meeb
Dom i dzieci i w ogóle wszystko, więc w sumie dobrze, że oni tak nie pracują zawsze w tym samym czasie. Ją wyślę w takim razie chyba samą. Jeszcze nie dostanie tego awansu. Tak bym z nią poszła, ale poszła i poćwiczyła to, ale trudno. Moon, jak tam? Ojej, a co się z drzewem stało? Dlaczego? Ojej! Halo, kto mi wiśnie zajumał?
Parsagop Quema
Znowu jakiś bug, rozumiem, tak? Coś się zbagowało, coś się zbadżyło.
Arzi Lamut
Nie wiem, co się stało. Podlanie ją zepsuło. No cóż, tak bywa. To są Simsy. Jak ci idzie, moja droga?
Udaka Nibna Yibs Waban
No mogłoby ci iść lepiej, ale ja wydałam wszystkie środki, jakie tu miałaś, niestety, na ten ostatni element, który musiałam wykupić. Gwiazda gwoździ. Olaf urodził się z młotkiem w dłoni, czy powinien w końcu przygwoździć myśl? Dobrze, tak, możesz, Olaf, lubić majsterkowanie. Czemu nie? Ej, no nie! Coś się zbadżyło. Dobra, dzieci nie mogą zajmować się ogrodem, bo bagują. Mam nadzieję, że jest jakiś sposób, żeby to naprawić, bo te rośliny nam sporo dawały. Idziesz opryskać ten orzeszek, który tam leży? Jaki ty jesteś przystojny. Ja nie mogę. No, tak, opryskasz, tylko co z tego? A może pracuj z domu? O, dobra, pracuj z domu. To sobie poćwiczysz tutaj to cały czas i będzie spoko. Moja droga, zjedzcie, a potem wrócisz do tego swojego zadania tutaj, zajęcia. Weź porcję i ty też weź porcję. Kto do ciebie dzwoni? Podejrzana eksplozja w szkolnym laboratorium nauk.
Ojej. Nie wiem, co to było, nie wiem, co to było, coś sąsiedzi kombinują. W szkolnym laboratorium naukowym Moon wywołał potężną eksplozję, narobił strasznego bałaganu i napędził strachu innemu uczniowi. Sądzimy, że zrobił to celowo. Obniżenie oceny wydaje się na miejscu. Nic takiego się nie stało. Wydaje mi się, że to jednak jest trochę niebezpieczne, więc jednak obniżenie oceny. O, zobaczcie, zrobiłam jej w ogóle nowe stroje i wydaje mi się, że ta kiecuszka jest całkiem ładna. No dobrze, mężu mój. Entuzjazmuj się posiłkiem. Tam była opcja podaj trochę potrawy, ale ją zignorowałam, a teraz chciałabym to zrobić, już jej nie ma. Szkoda. Pokaż jej podziw. Spójrz głęboko w oczy. Boże, jakie to jest słodkie, jacy oni są kochani. Och, a ty się teraz flirciarski zrobiłeś. Czekajcie, bo dziecko pewnie czegoś potrzebuje, bo ja o nim zapomniałam. Nie? Aż dziwne. Niesamowite. No dobra. Olafku, mój drogi. Odłóż to, sprzątnij. Beef Wellington z niby mięsem. Okej, to ona chyba będzie mogła to jeść. Ja nie wiem, czy on będzie w stanie to ugotować, bo on nie ma zbyt dużych umiejętności, ale damy mu szansę, damy mu szansę. Chce się domem chłopak zajmować, to czemu nie? A dzień dobry pani. Pani też będzie niedługo miała dzidziusia. Opłać rachunki. Nie ma tragedii. Moja droga, no jak ty skończysz, to skorzystaj, a potem zapraszam do rozpatrzenia sprawy i weź udział w zeznaniach. Jej, udało się. Osiągnęliśmy, osiągnęliśmy. A nasz drogi mąż tutaj twardo gotuje. Oj, idzie, dzidzia się drze. Mój drogi, nakarm dzidzie, gawosz, kołysz. Przerąbane, Olaf. Twoja żona tutaj ciężko pracuje, a ty musisz się domem zajmować. Olafku, a co ty będziesz robił? Ojej, może ty się zdrzemnij, bo ty się biedny strasznie zmęczyłeś. Ale ona też w sumie. Moon wrócił ze szkolnym projektem. O nie, ja nie lubię szkolnych projektów. Szkolny projekt szkolnym projektem, ale odrób lekcję w pierwszej kolejności. I jak nam młody dzisiaj wyskoczy z kołyski, to chyba postawimy im ten nowy dom. To znaczy chyba już w kolejnym odcinku. Możesz go pochwalić za to, jakim jest dobrym tatusiem i jak się wspaniale zajmuje domem i dziećmi. O, dobre dzieciństwo. Jakie to fajne. No nie ulepimy bałwana, bo śniegu nie ma. <laughs> Wspaniały nauczyciel. Praca domowa odrobiona. Super. Możesz go przytulić.
No, that's so cute. No dobra, ale tu mały Moon też się obudził, więc też go przytul. Boże, po prostu ty jesteś takim słodziakiem, Olaf, że to jest aż niemożliwe. No już, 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 Olaf, już. Już wystarczy. O, Festiwal Humoru i Harców. Też w sumie fajnie by się rodzinnie wybrać. Violet długo jeszcze. Tak, myślałam, że Violet nam tu szybciej wróci do domu, ale niestety siedzi na tym zebraniu, czy gdzie tam już strasznie długo, więc chyba nici z tej wyprawy, którą planowałam, bo ona będzie już zbyt zmęczona, żeby iść na siłownię. No trudno, a sama chciała. Ale chyba nic z tego nie będzie. Więc chłopaki sobie tutaj pograją troszeczkę, bo Moon chce rozegrać 3 partie szachów, więc rozegramy sobie tutaj partię szachów. A Olaf chce skarcić swoje dziecko lub nastolatka 5 razy, ale Moon jest taki grzeczny, że nie ma go o co karcić. Aż, nie wiem, będę chyba musiała oszukać. To zaproś go do środka. No, przyszedł tutaj ojciec Moona, więc może ojciec Moona też trochę z nim pogra. Moon, proponuję, żebyś właśnie tak zaproponował tatusiowi graj z Brentem. Olaf czuje prawdziwą więź z nowym członkiem rodziny, Simem o imieniu Moon, to się nazywa ciepłe powitanie, jakie to słodkie. Podziw. Olaf życzy jak najlepiej Simce o imieniu... Simce? Simce? Okej. A i mamy jeszcze śnieżną zabawę. Słodko. Moon, czy ty jesteś dziewczynką? Ja o czymś nie wiem. No, jak tam chłopaki, pogracie trochę? Możesz pogadać też tutaj z tym swoim tatusiem. Olaf, ty się zajmiesz znowu tym małym tutaj. O, bo właśnie, bo chciałam, żebyś osiągnął ten 4. poziom. No kurczę, nie ma kogo karcić. <laughs> Może Imir będzie bardziej niegrzeczny, bo Moon to jest po prostu aniołek. On nic nie broi. Jejku, czy ty wrócisz do domu dzisiaj? No, też bym była wycieńczona, jakbym tak długo siedziała w robocie. Jest, wreszcie wróciła i po prostu jest naprawdę wykończona, więc tak tylko szybko wykonaj sekwencję jogi skupianie umysłu i idź spać. No niestety, przykro mi. To znaczy nie, nie idź spać, o Boże, nie. Nie idź spać, chodź tu, podejdź tu. Wy możecie tam sobie grać, a my tutaj, proszę bardzo, postarzamy naszego małego. Więcej opcji, postarz.
Jej! I... Boże, co to? Zima, zima. A nie, bo to się losują te takie... Głuptasek. Dobrze, niech będzie głuptaskiem. Ojejku! Ty jesteś blondaskiem po tatusiu. <laughs> Jaki śmieszny. Boże, ale ma dziwne oczy. Już się boję, co to będzie. Już się po prostu boję. Ale okej. Sprawdzimy sobie. Edytuj rodzinę, stwórz Sima. No i Imir wygląda w ten sposób. Ma strasznie dziwny kolor skóry, nie mam pojęcia po kim. Oczy ma po tatusiu, nos ma ewidentnie po mamusi. Włosy ma też po tatusiu. Dobrze, moi kochani, tak wygląda nasz drogi Imir. Uważam, że jest przesłodki i jest mega fajną mieszanką między Violet a Olafem. I w ogóle, matko, wiecie, że to wyszło przypadkiem z tym imieniem? Ponieważ no ja chciałam, żeby to było imię księżycowe i trafiłam, po prostu sprawdziłam różne nazwy księżyców różnych planet i jedną z nich był Imir, a Imir jest imieniem z mitologii nordyckiej. Z kolei Olaf no ma takie korzenie, jakie ma, no jego imię wskazuje bardzo konkretnie. I kurczę, ja po prostu, wiecie co, ja dopiero teraz się jakby zorientowałam. Totalnie, totalnie nie ogarnęłam, że Imir... Oj, czekaj, a nie wiem dlaczego ci tu wyłączyło... Co ty byłeś? Głuptaskiem byłeś. Dobrze, bądź głuptaskiem, robaczku. Także tak się prezentuje nasz drogi Imir. Ja troszeczkę zmieniłam mu odcień włosów, ponieważ w następnym pokoleniu mamy kamień księżycowy, którego kolorem jest srebrzysto-błękitny, czy coś w tym stylu, więc to jest, tak wygląda Imir. Tak, Imir będzie kontynuował dalsze losy tej rodziny, rodziny Stone, czy tam Rock, Boże, czekajcie, bo on jest Bergson, Jesus. Na Bergson mi tu zmieniliście, nie, ty byłaś Rock i ty masz być Rock. Sorry, Olaf, ale tak dobrze to nie ma. Dobrze, ja to zmienię za chwileczkę. Jak widzicie, Imir mi wyskoczył tutaj z taką blizną, ale ja tak sobie pomyślałam, że to może być znamię. A ponieważ w kolejnym pokoleniu, może nie będę Wam zdradzać, co będzie w kolejnym pokoleniu, ale mam pewien pomysł, co z tym dalej zrobić, więc zostawiłam mu to. Tak się Imirek prezentuje, jeśli chodzi o ubranko na co dzień numer 1, ubranko na co dzień numer 2. Takie ma ubranko oficjalne, do spania.
No, jak na jakąś imprezę, do pływania, na gorącą pogodę i na zimę. I chciałam już postawić tutaj dom, ale ponieważ jak widzicie gra mi się przycina, więc odpuszczę sobie, bo mam po prostu strasznie nagrzany komputer i za chwilę boję się, że zaraz mi się wyłączy, zanim zdążę zachować grę. Także kończę już, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam Was do komentowania, lajkowania, dawania łapek w górę. To jest chyba masło maślane. Nieważne! <laughs> Po prostu dajcie mi znać, co sądzicie i co myślicie o naszym małym kontynuatorze. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, miłego simowania i pa pa!